Osiemnasty dzień września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Już za chwilę początek spotkania w siódmej kolejce pierwszej grupy czwartej ligi, w którym Podlesianka Katowice podejmować będzie u siebie Przemszę Siewierz. Gospodarze tego pojedynku do rywalizacji przystępują z szóstej pozycji w ligowej tabeli. Podopieczni Damiana Ostrowskiego zgromadzili na swoim koncie dziesięć punktów. Tyle samo oczek mają zawodnicy Przemszy Siewierz i plasują się tuż za plecami Podlesianki. Mecz zapowiada się bardzo ciekawie, a na ten pojedynek zaprasza bardzo serdecznie Drzeniek Kamil, a także Artur Tomanek, bramkarz Podlesianki.
Artur Tomanek. Dzień dobry.
Cały czas kontuzjowany. Artur, jak zdrowie?
A lepiej, lepiej, coraz lepiej. Miejmy nadzieję, że jak najszybciej już się wygoi ta cała rana i w końcu będę mógł wrócić na boisko i do treningów. Tak więc jestem dobrej nadziei, że może już wkrótce, może przy meczu uda się, uda się wystąpić. Zobaczymy.
O tym będzie jeszcze pewnie okazja porozmawiać podczas tego spotkania. Zaczniemy może od składów, jeżeli chodzi o obie ekipy. Zaczniemy od Podlesianki. Numer trzydzieści Marcel Owsiński, z czwórką zagra Maciej Stachoń, siedem to Bartosz Nowotnik, dziesięć Dawid Bremler, który jest kapitanem drużyny, osiemnaście Przemysław Żemła, dwadzieścia Krzysztof Renner, dwadzieścia jeden Bartosz Witas, dwadzieścia dwa Paweł Lisiński, dwadzieścia dziewięć Jacek Jarnot, siedemdziesiąt siedem Maciej Niesyto, dziewięćdziesiąt dwa Bartłomiej Kędzierski. Trenerem jest oczywiście Damian Ostrowski. Jeżeli chodzi o Przemszę, numer dwadzieścia pięć Dawid Stambuła, czwórka to Bartłomiej Pałek, a piątka Paweł Krzos, osiem Dominik Pasikowski, dziewięć Łukasz Burczyk, dziesięć Patryk Wnuk, piętnaście Dawid Skrzypiński, siedemnaście Kamil Skrzypiński, osiemnaście Jakub Dobias, dwadzieścia siedem Dominik Badora, dziewięćdziesiąt dziewięć Patryk Bajor. Trenerem jest Artur Mosna.
Dziękujemy Dawidowi Colikowi za wieloletnie reprezentowanie barw tutaj naszej drużyny. Dawid rozegrał dziewięćdziesiąt sześć spotkań w barwach Podlesianki, zdobył trzydzieści trzy gole tutaj w lidze. Jest wychowankiem Rozwoju, grał również, co ciekawe, w barwach drużyny naszych dzisiejszych rywali, także dziękujemy Dawidowi. Tutaj drobny upominek wręcza pan prezes Grzegorz Kubicka, a także pan trener Damian Ostrowski. Także dziękujemy Dawidowi.
A Dawid Colik tutaj ciepło pożegnany tak naprawdę na e, sołtysie i kawał serducha zostawionego na boisku.
Oczywiście ja tu troszkę prywaty powiem. Uważam, że to oczywiście ze swojej strony Dawid był jednym z najlepszych
Jak ty, to, Toman, wspominasz Cola?
No, wieloletnia kariera tutaj w Podlesiu, też zawodnik grający na wyższych szczeblach, w Rozwoju Katowice w trzeciej lidze.
zawodników, jakie gościł na kompleks, także wielkie brawa dla Dawida. Dziękujemy serdecznie i życzymy wielu sukcesów zarówno w życiu osobistym,
Ja mam też z Dawidem taki sentymentalny początek znajomości, gdyż E, grał całe życie z moim bratem w jednym roczniku w osiemdziesiątym dziewiątym Rozwoju Katowice, tak więc e, Colo mnie już znał od małego.
Jeszcze chyba nie czas na emeryturę, także myślę, że Dawid przemyśli tutaj jeszcze gdzie troszeczkę pokopie, także dziękujemy Dawidowi serdecznie i za chwilę rozpoczynamy dzisiejsze spotkanie.
E, tak więc skoczyć z nim do szatni razem to, to, to na pewno fajne wspomnienie i duże, duże doświadczenie. E, no naprawdę, no to, to przedstawienie Dawida Colika, umiejętności plus doświadczenie plus, plus niesamowity charakter, tak więc, tak więc no bardzo szkoda, że, że musiał odejść od nas, ale jak najbardziej zrozumiała to jest decyzja, no sytuacja życiowa tak go postawiła, że, że musiał to podjąć taką decyzję.
A dzisiejszy mecz jako sędzia główny poprowadzi pan Szymon Janicki, a pomagać mu będą jako sędziowie asystenci pan Grzegorz Wójcik oraz pan Przemysław Marzec.
Na pewno z bólem serca, ale, ale to było konieczne, tak?
Jeżeli chodzi o z numerem dwudziestym dziewiątym Jacek Jarnot, z numerem siedemdziesiątym siódmym Maciej Niesyto i z numerem dziewięćdziesiątym drugim Bartłomiej Kędzierski.
Widzę, że Paweł Lisiński ma szansę e, rozpoczęcia od pierwszych minut na prawej pomocy, tak więc myślę, że nie ma osób niezastąpionych i liczymy na dobrą grę naszego zespołu.
Jeżeli chodzi o zawodników
Myślę, że to nie spowodowało upadku zawodnika Przemszy, tu raczej dodał troszkę aktorstwa i, i, i mamy faul dla Przemszy, ale już, już musimy myśleć co dalej, bo jest pod bramką Podlesia niebezpiecznie. Marcel Owsiński pewnym strzałem, pewna interwencja, strzał w środek, więc bardzo ważne to jest, żeby Marcel dobrze wszedł w to spotkanie.
i udana interwencja Marcela Owsińskiego, a na bramce Podlesianki strzelał Łukasz Wójcik.
No Nowotnik to też jest ciekawy zawodnik, gdzieś tam z reguły grał z boku boiska, ale z konieczności wystawiany w środkowej strefie i bardzo fajnie sobie tam radzi.
Tak, trzeba przyznać, że Bartek świetnie odnajduje się w tej roli.
Zobaczmy teraz, jest Jacek Jarnot, dogrywał w pole karne, jeszcze Jarnot. No faulowany wydaje się Jarnot, sędzia jednak niewzruszony. Zobaczymy to zaraz na powtórce. Jarnot cały czas nie podnosi się z murawy. No był tam stempel na stopę Jarnota. Żemła. Ruszył tam już w kierunku piłki Niesyto.
Jest też Nowotnik. Właśnie Nowotnik przy piłce z boku pola karnego.
Nowotnik ma dużo miejsca w polu karnym. Nowotnik na długi słupek, uderzenie głową.
Jacek Jarnot, no niestety brakło lepszego uderzenia.
Pałyga teraz szukał prostopadłym zagraniem kolegi zespołu, ale stracił piłkę. Jest Kędzierski na prawej stronie boiska.
Szuka Jarnota, świetne zagranie.
Kędzierski do Jacka Jarnota. Jacek Jarnot, znakomita okazja. Jacek Jarnot, no chyba niepotrzebnie zaczekał. Jeszcze Nowotnik!
Nowotnik! Aj, broni Stambuła. Strzał niestety w środek. Szkoda, że Jacek nie próbował od razu wchodzić w sytuację sam na sam z bramkarzem.
Dobry odbiór teraz Bremera. Jest Żemła. Jarnot. Kędzierski. Kędzierski do Żemły.
Żemła?
Żemła!
Świetnie Stambuła, Jarnot jeszcze próbował dobijać, ale nie miał za dobrej pozycji do tego.
Jeszcze Jarnot.
No cóż, świetna znowu sytuacja, szkoda, że to nie wpadło.
No ale kolejna groźna akcja Podlesianki. Niesyto, przepraszam.
Jest tam z prawej strony Kędzierski, do niego zagranie, ale obrońca tutaj pewnie głową.
Piłka teraz na Dobiasa, nie ma spalonego.
Nie ma spalonego zdaniem sędziego sam na sam.
Dobias z Owsińskim.
Marcel! Brawo Maciek!
Świetna interwencja Maćka Stachonia. Fantastycznie zachował się obrońca Podlesianki. No dobrze, że Marcel też nie faulował w polu karnym, tylko
No i z tej kamery nam ciężko ocenić.
tak, tutaj tego nie zobaczymy, ewentualnie kamera pod analizę, która też nagrywa, ale
Tu mamy rzut tutaj gości.
piłka teraz w pole karne, groźnie pod bramką Owsińskiego.
Oj.
Uderzył Patryk Bajor. Na szczęście Marcel nie musiał interweniować. Zobaczmy teraz, bo jest Kędzierski na prawej stronie boiska. Kędzierski czaruje tam dwóch rywali. Poradził sobie Kędzierski.
Oj, nie ma ręki.
Dogranie w pole karne, zagranie ręką. Sędzia nie przerywa jednak gry. Jest jeszcze Renner. No i rozpoczynamy tą drugą odsłonę tego pojedynku. Podlesianka Przemsza Siewierz póki co zero do zera. Radzą sobie jednak goście.
Oj, strata zawodnika Przemszy.
I zobaczmy teraz.
Jacek Jarnot wychodzi.
Jacek Jarnot już w polu karnym.
Wystąpi Maciek Niesyto również.
Jacek Jarnot. Jacek Jarnot!
I strzał w środek. Świetnie Stambuła.
Strzelał Jacek Jarnot.
Pewna interwencja bramkarza Przemszy Siewierz.
Bremer na Jarnota. Jarnot świetnie opanował, ale uprzedził go tam z dwójką Michał Bała. Zobaczmy teraz Nowotnik, Bartosz Nowotnik.
Nowotnik sam na sam. Jest tam jeszcze Jarnot po lewej stronie. Nowotnik!
Nowotnik!
Słupek!
Słupek!
I bramka!
Jeszcze Nowotnik! Gol!
Brawo Bartek!
Gol dla Podlesianki!
Brawo Nowo!
Brawo Bartosz Nowotnik, Podlesianka w pięćdziesiątej pierwszej minucie w końcu dopina swego, a na listę strzelców wpisuje się Bartosz Nowotnik. Zobaczmy powtórkę tej sytuacji. Świetny odbiór tutaj Nowotnika. Sytuacja sam na sam ze Stambułą, słupek, no ale dobitka już skuteczna i Podlesianka prowadzi jeden do zera.
Bramka dla drużyny Podlesianki, a jej strzelcem.
Dawid Skrzypiński. Kamil Skrzypiński na prawej stronie boiska. Zwiódł Kędzierskiego. Skrzypiński uderza! Nieprzyjemne uderzenie dla bramkarza. Ale poradził sobie Marcel Owsiński.
Tak, nieprzyjemna rotacja piłki na początku, początkowej fazie, ale pewnie Marcel łapie.
Krzos. Niedokładne teraz zagranie. Przejmuje to Kędzierski do Jacka Jarnota.
Mamy sytuację Jarnot, świetne podanie od Kędzierskiego.
Jacek Jarnot! Jacek Jarnot!
Próbował ominąć tutaj Dawida Stambułę, jednak no troszeczkę za wolno, troszkę zbyt czytelnie. Świetnie Nikolas, będzie szukał zagrania.
Prus już w polu karnym.
Czy tam nie było zagrania ręką? Jeszcze jest Lisiński i Przemek Żemła.
Że to nie wpadło, to jeszcze...
To chyba był Dawid Bremer, przepraszam. To był Dawid Bremer. No, świetna próba, blisko, blisko słupka.
Tak jest, Dawid Bremer uderzał, no zabrakło niewiele.
Takim strzałem z fałsza, no naprawdę blisko, centymetry obok słupka. Brawo Dawid za decyzję.
Nowotnik przedłuża to zagranie Krzysztofa Rennera. Jest e, Niesyto. Kędzierski, Kędzierski ma miejsce, żeby uderzyć.
Blisko strzału, słupek!
Kędzierski! Słupek ratuje gości.
Oj, szkoda, szkoda. Ale gramy dalej, gramy dalej.
Strzelał
Dużo szczęścia teraz dla Przemszy Siewierz. Zobaczymy powtórkę.
No zaczekamy na przerwę w grze, bo dzieje się naprawdę dużo na, na murawie. No świetna decyzja Kędziera z tym uderzeniem.
Jakie zagranie.
Zobaczmy teraz, o, Kawała zagrywa do Maćka Niesyto, Niesyto poszukał na prawej stronie Nikolasa Sprusa.
Jest też Jacek Jarno przed polem karnym. Czy zauważy go Nikolas Prus? Radzi sobie w tym pojedynku. Świetnie omija jednego, drugiego zawodnika Nikolas Prus. Ale w bramkarza w środek już nie miał z czego za bardzo uderzyć. Próbował tutaj zagrania szpicem. No ale niestety, niestety w bramkarza tutaj Stambuła popisał się refleksem.
Dobrze utrzymał się przy piłce pomocnik Podlesianki. Żemła nie kalkuluje, wybija piłkę na połowę e, rywali.
Moim zdaniem nie było faulu, ale arbiter uważa inaczej. To może być czer... żółta kartka. Żółta kartka dla Rennera. Do końca spotkania zostały niecałe cztery minuty. Niebezpieczna sytuacja, rzut wolny. Ale out, na szczęście. Nad poprzeczką uderzał Aleks Tyszczak.
Strzelał Aleks Tyszczak.
Chyba już wszyscy wiemy, że po tej akcji już będzie koniec spotkania. Skrzypiński próbował, ale nie, koniec. jeden zero Podlesianka wygrywa z Przemszą Siewierz. Trzy punkty na Sołtysiej zostają. Brawo!
No świetne spotkanie, to trzeba powiedzieć, dużo emocji, co prawda tylko jedna bramka, ale na takie mecze warto przychodzić.
Szymon Janicki dzisiejsze spotkanie. Wygrywamy jeden do zera.
Podlesianka wygrywa dzisiaj po trafieniu Bartosza Nowotnika, no i niezwykle cenne trzy punkty, Artur, dopisane do tabeli.
Jedyne trafienie w dzisiejszym spotkaniu w pięćdziesiątej pierwszej minucie, a jego autorem Bartosz Nowotnik.
Tak jest, tak jest. E, bardzo emocjonujące spotkanie, tak jak powiedziałeś.
Dopisujemy do swojego bilansu trzy punkty.
E, pełne waleczności. E, no i cieszymy się, cieszymy się. Bardzo ważne dla nas to są punkty, jak wspominaliśmy już przed spotkaniem.
Także myślę, że zobaczyliśmy dzisiaj bardzo ciekawe widowisko.
Tak więc wspaniale, bardzo dziękuję.
Trzeba sobie powiedzieć, że to trochę więcej jak trzy punkty przy, przy naszych problemach, które mamy, nie duże, tylko ogromne. Pięć takich kluczowych absencji. Trzeba oddać, że ten zespół dzisiaj zagrał bardzo dobry mecz.
Ja nie mogę jako trener powiedzieć nic więcej niż tego, że jestem bardzo dumny z tego zespołu.
No też Przemsza dzisiaj się wam postawiła, bo to nie byli tacy chłopcy do bicia, mieli w końcówce, zwłaszcza pierwszej połowy i drugiej połowy swojej sytuacji, ale na szczęście Marcel dzisiaj na wysokości zadania.
No tak, na pewno Przemsza zagrała dzisiaj takie solidne spotkanie, gdzieś wiedzieliśmy, w jakich sektorach będą szukali tej swojej gry. Nam udało się tak naprawdę zniwelować według mnie bardzo dużo tych ich atutów, no i koniec końców wygraliśmy, a to dla nas najważniejsze.
Dzisiaj też duże osłabienie, przede wszystkim bez Marcina Rosińskiego, ale za to nowo w środku pola dzisiaj profesor.
Tak, trzeba sobie powiedzieć, że wiadomo, brak Rosy jest, jest, jest gdzieś tam bardzo odczuwalny, ale od początku sezonu gramy bez Gancara, wypada nam Toman, wypada nam Dąbek, także naprawdę tych absencji dzisiaj było bardzo dużo, no ale ja mogę się tylko cieszyć, że zespół tak wspaniale zagrał i tak sobie dobrze poradził z tym.
Bardzo ciężki mecz, myślę warunki mm, Przemsza postawiła dosyć trudne, ponieważ bardzo mądrze się bronili, stanęli jedenastką na swojej połowie. Było nam ciężko, ale przełamaliśmy to. Na szczęście mamy Bartka Nowotnika, który potrafi wykorzystywać sytuację sam na sam, także cieszmy się z tego.
No dzisiaj Nowotnik profesor przy tej bramce, no najpierw słupek, ale na szczęście przy tej dobitce znalazł się tam, gdzie powinien.
No tak, chwała mu za to, że pobiegł za strzałem. No, cieszymy się, wszyscy wygrywamy, wszyscy przegrywamy, także dobrze, że strzelił i tyle.
Bartosz Nowotnik, no dzisiaj bohater tego spotkania, jedyna bramka na twoim koncie, wygrywacie, z czego na pewno się bardzo cieszycie.
Generalnie nie powiedziałbym, że, że ja jestem dzisiaj bohaterem, to cała drużyna dzisiaj wygrała, zrobiliśmy kawał dobrej roboty. Od pierwszej do dziewięćdziesiątej minuty stanowiliśmy kolektyw i, i dzielnie gdzieś tam broniliśmy w końcówce meczu. Z przodu mieliśmy dużo sytuacji, niestety nie udało się dzisiaj strzelić, akurat padło na mnie, ale, ale tak jak mówię, to drużyna wygrywa, to wszyscy są tutaj bohaterami i, i chwała chłopakom za to.
No i szkoda, że ta druga bramka nie wpadła, bo to by na pewno uspokoiło to spotkanie. Tak Przemsza poczuła krew, w końcówce mieli swoje okazje. Jak ocenisz występ rywali?
Postawili na pewno wysoko poprzeczkę, gdzieś tam bronili się cały czas dzielnie. W drugiej połowie gdzieś tam my strzeliliśmy bramkę, ale oni zaczęli prowadzić bardziej grę. Siłą rzeczy my się cofnęliśmy, broniliśmy wyniku. Oni się musieli trochę otworzyć, my też mogliśmy strzelić wcześniej bramkę, też mogliśmy w drugiej <laughs> połowie strzelić bramkę, ale no myślę, że tutaj wszyscy, którzy przychodzą, wiedzą, że my lubimy taką nerwówkę sobie sprawiać i, i najważniejsze rzeczy, punkty zostają w domu.
To była inna celebracja zwycięstwa niż dotychczas. Głos po spotkaniu zabrał Krzysztof Renner, który miał coś do powiedzenia kibicom.
Panowie, sprawa jest taka, po, po ostatnim meczu ze Szczakowianką dojebaliście nas z nimi o siebie, nie? Wiem, że tych osób tutaj nie ma, ale jesteście grupą, jesteście całością, wiecie, o kogo chodzi, wiecie, o jakie sytuacje chodzi. Tutaj przychodzą też nasze rodziny, wyprysonami czasami tylko po prostu lecą takie w naszą stronę. No nie jest to fajne dla nikogo. Dlatego jeżeli trzymacie się razem, no to wpłyńcie też na te dwie osoby, jeżeli to się będzie działo, po prostu liczymy na was.
No i tak Bartek, na koniec fajny obrazek, jeżeli chodzi po spotkaniu. Krzysztof Renner przemówił do kibiców. Jest tam kilku takich osobników, którzy was obrażali, no tak nie powinno się dziać. Kibice powinni być drużyną na dobre i na złe.
Tak, no gdzieś tam w poprzednim meczu już, już głośno było słychać, że, że niektórzy z boku dają takie średnie zdanie o nas. Ja uważam osobiście, że my razem z kibicami jesteśmy w tym jakby jednością, razem wygrywamy, razem przegrywamy. Nie może tak być, że my przegrywamy i, i od razu gdzieś tam z boku ktoś nas, ktoś nas wyzywa. Tu przychodzą, przychodzi rodzina od niejednego zawodnika i tak dalej, od trenera i, i nie można sobie pozwolić na takie coś. Dlatego tak jak mówię, no my wszyscy razem wygrywamy, przegrywamy, dlatego mam nadzieję, że to się więcej z ich stron nie powtórzy.
Kibicem się jest, a nie bywa. I na tym zakończmy dzisiejszy materiał.